No już jest po ósmego marca, ale chciałem wam pokazać, jak wygląda świętowanie albo manifestowanie swoich praw ósmego marca w Buenos Aires, gdzie na ulicę wyszło kilkadziesiąt tysięcy kobiet. Główne tematy to było molestowanie kobiet, to było prawo do aborcji, o to, żeby mogły same zdecydować, tak jak my mamy w Polsce ten problem, że głównie mężczyźni decydują o kobietach i wypowiadają się na tematy kobiece. Zwłaszcza ci z prawej strony sceny politycznej są ekspertami od spraw kobiet i ich potrzeb. Więc tutaj w Buenos Aires zobaczcie sami, jak wyglądała e, ogromna manifa, która z roku na rok e, jest coraz większa. Tam po drugiej stronie ulicy jest mój hostel, a jest w tej chwili ulica opanowana przez wojujące kobiety.
Think, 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 you think, think, think about it. You better think, think about what you're trying to do to me. Yeah, think, let your mind go, let yourself be free. Let's go back, let's go back, let's go way on back. I didn't even know you, you couldn't have been too much more than ten. I ain't no psychiatrist, I ain't no doctor with degrees. It don't take too much I Q to see what you're doing to me. You better think, think about what you're trying to do to me. Out, out, think. Let your mind go, let yourself be free. Oh, freedom, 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 oh, freedom.
To jest największa manifa, na jakiej byłem. Warszawska manifa się w ogóle nie umywa. Tu jest kilkadziesiąt tysięcy kobiet. E, ma, mężczyzn prawie nie ma. I wszystkie walczą. Z różnych grup. Komunistki, nie wiem, feministki, matki, e, nauczycielki, nie wiem, to chyba wszystkie kobiety z całej Argentyny zjechały i protestują, ale przy okazji też się bawią, bo jest naprawdę gruba impreza. Ten karnawał, co był dwa dni temu, to jest nic, pikuś w porównaniu z tym, co tu się dzieje dzisiaj.
You need me, and I need you. Without each other, ain't nothing either can do. Yeah, yeah. Think about it, baby. To the bone now. Think about it right now. Oh, freedom, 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 Yeah, freedom, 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 freedom. Hey, you think about it. Ain't nothing you could ask, I could answer you without. But I won't gonna change. I'm nine eighty-eight doing things I don't. Hey, think, think about what you're trying to do to me. Baby, think that your mind gonna let yourself be free. You need me, and I need
To wszystko tutaj, o te napisy sprayem pomalowane, to wszystko powstało w ciągu ostatnich kilku godzin, jak przez tą ulicę przeszedł tłum feministek walczących o prawa kobiet i <laughs> miasto, ta ulica się trochę zmieniła. E, no i ogólnie jest taka bardzo hipisowska, wesoła atmosfera. Zresztą tu wszyscy są jacyś tacy pozytywni.
you. Better think, think about what you're trying to do to me. Yeah, think, let your mind gonna let yourself be free. Let's go back, let's go back, let's go way on way back when.
Było bardzo dużo kobiet tutaj, zasłania twarze i czuję się momentami jakbym na jakimś meczu.
I ain't no psychiatrist, I ain't no doctor with degrees. It don't take too much I Q to see what you're doing to me. You better think, think about what you're trying to do to me.
E, pamiętacie, w Seksmisji była taka scena, gdzie Albert i Max trafili do takiego podziemia, takiej opozycji, która tam się działa. E, dekadenci, o właśnie, to się nazywali dekadenci i tam też były same kobiety i pamiętam tą scenę, jak oni tam wpadli, tam się wszyscy bawili, było ciasto, o, hola.
Hola, where are you from?
Poland, Polonia.
Polonia.
Hello. Muszę się ewakuować, już do hotelu i się spakować, bo jutro do Ushuaii, a no już dawno powinien być spakowany tak naprawdę. A jeszcze sobie kupię piwko, o.
Ain't nothing you could ask, I could answer you without. But I won't gonna change. I'm nine eighty-eight doing things I don't. Hey, think, think about what you're trying to do to me.